Dzień dobry, mili Państwo. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić komedię włoską pod tytułem Italian Job według Wargamingu. A o co dokładnie chodzi? A chodzi o Prototipo sześć. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj znowu obnażymy głupotę Wargamingu. Czy leci z nami pilot? To pytanie moglibyśmy sobie zadać. O co dokładnie chodzi? Ano chodzi o ten właśnie pojazd. Prototipo sześć. Pojazd powinien wyjść z zupełnie innymi parametrami, a wyszedł z zupełnie innymi parametrami. Tutaj chodzi o działo, a dokładnie chodzi o uszkodzenia. Uszkodzenia miały być trzysta dwadzieścia, wyszedł z uszkodzeniami trzysta sześćdziesiąt i oczywiście z dłuższym przeładunkiem w porównaniu do parametrów, gdzie by miał alfę trzysta dwadzieścia. Dostaliśmy informację od Wargamingu z przeproszeniem i tak dalej, i tak dalej, gdzie tutaj sobie właśnie możemy to przeczytać, że parametry są inne, oni starają się znaleźć rozwiązanie i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli komuś się nie podoba, może sobie kasę odzyskać, bo jest to czołg premium. No i co się stało? Zrobił Wargaming dzisiaj aktualizację, gdzie pojawiła się alfa trzysta dwadzieścia, tak jak powinno być, nie? No, fajnie, wszystko fajnie, wszystko pięknie. I teraz właśnie zobaczcie, jak to można wszystko rozpatrywać w porównaniu do jakichś tam historycznych, y, elementów, do, że kąt powinien być taki i, i siaki i jeszcze inne bzdury, jeżeli chodzi o ten tytuł. Zobaczcie, mamy niby aktualizację, gdzie weszła alfa trzysta dwadzieścia. Przeładunek również nam się zmienił na siedem pięćdziesiąt, gdzie wczoraj on wynosił dłuższy, tam osiem czterdzieści, no bo mieliśmy większą alfę. I teraz co się dzieje? Zaraz zobaczycie w grze. Dlaczego powiedziałem o tych historycznych rzeczach i jakiś tam inni się doszukują, że tutaj źle strzeliłeś, bo powinien być taki kąt. Tak naprawdę Wargaming może na, nam napisać wszystko, a tak naprawdę w rzeczywistości może być zupełnie co innego. I tutaj tym właśnie graczom radzę się obudzić, jeżeli szukają jakichś takich kontekstów, nie wiem, parametrów i tak dalej. To jest takie bzdurne, bo zobaczcie, napisali nam, że mamy nową już aktualizację na ten pojazd Alfa trzysta dwadzieścia, przeładunek siedem pięćdziesiąt, tak? No to zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Na papierze mamy parametry, jakie powinny być, no to my patrzymy, że dobra, tak jest. A jak jest w rzeczywistości? Zaraz to wszystko zobaczycie. I Tak się zastanawiam, już wiele razy było takich pytań zadawanych, czy tam ktoś myśli, czy leci z nami pilot. Jak widać, kompletnie nie. Dla mnie, słuchajcie, bomba. Mogę mieć napisane na papierze trzysta dwadzieścia, ale będę bił za trzysta sześćdziesiąt. Mogę mieć na papierze napisane, że przeładowuję siedem pięćdziesiąt, ale mój przeładunek to jest osiem czterdzieści. Mamy bitewkę na ukrytej wiosce. Jadę na środek. Teraz przyjrzyjcie się mojemu przeładunkowi i alfie. Alfa trzysta pięćdziesiąt. Ktoś powie, no dobra, polosowało ci więcej, tak? No dobra, przeładunek. Jaki mamy przeładunek? osiem sekund. Powinno być siedem pięćdziesiąt. Standardowo, tak jak już mam pojazd wyposażony, bo był dowódca, była, były racje i tak dalej, dosyłacz i tak dalej. Powinienem mieć, tam jest to napisane, jest napisane w statystykach, że pojazd powinien przeładowywać siedem pięćdziesiąt, a ja ładuję osiem. Dlaczego? Dlaczego ja ładuję osiem, skoro powinienem ładować siedem pięćdziesiąt? No i jeszcze ta alfa. trzysta osiemdziesiąt cztery. No ktoś powie, no dobra, mam trzysta dwadzieścia uszkodzeń na strzał, a biję po trzysta osiemdziesiąt. Coś tutaj jest nie tak. Tak więc, słuchajcie, nic się nie zmieniło. Wczoraj miałem uszkodzenia trzysta sześćdziesiąt i dzisiaj mam uszkodzenia trzysta sześćdziesiąt. Wczoraj miałem taki sam przeładunek, dzisiaj mam taki sam przeładunek. Powinienem mieć inny przeładunek, teraz tu ładuję osiem sześćdziesiąt. Powinienem mieć inny, czekajcie, strzał, trzysta sześćdziesiąt osiem. Powinienem mieć trzysta dwadzieścia alfę, tak samo powinienem mieć krótszy przeładunek, a kompletnie w grze to nie działa. I to jest właśnie cały tytuł World of Tanks Modern Armor. Tak, World of Tanks Modern Armor. To jest właśnie najśmieszniejsze, że to, co oni tam sobie napiszą w statystykach i tak dalej, tak naprawdę ciężko jest to sprawdzić. No tutaj, jeżeli chodzi o ten przykład, no to można to bardzo łatwo sprawdzić, no bo mamy po pierwsze taki sam przeładunek jak wczoraj, gdzie grałem z tą alfą trzysta sześćdziesiąt. No i też widzieliście sami uszkodzenia, jakie byłem w stanie zadawać. Co do samego pojazdu, słuchajcie, zdecydowanie nie polecam, bo nie jest to łatwa maszyna. Wydawało się, że pojazd powinien mieć z przodu, tak jak na wersji pecetowej widziałem statystyki, powinien mieć na wieży z przodu dwieście milimetrów, ale gdzie te dwieście milimetrów u nas w ogóle nie pokazuje w tych statystykach, tak więc bardzo miękka maszyna, a podobnych maszyn w grze już mamy naprawdę sporo i są niektóre o wiele, wiele przyjemniejsze, na przykład Draugen, na przykład mamy również A M X-a Proto, Tylko na ósmym tierze, gdzie mamy fajniejsze opuszczanie działa. Tak więc tutaj mi akurat pojazd się podoba. Ja lubię nowe jakieś wyzwania, nowe maszyny i tak dalej. Ale naprawdę jest bardzo miękki, trzeba bardzo uważać. Wczoraj zresztą widzieliście, grałem też na live'ie. Trochę bitew tych, tym pojazdem rozegrałem. Najgorsze jest to, że no, niby mamy takie większe uszkodzenia, ale naprawdę zrobić dobry nim wynik jest bardzo ciężko. Gdy bitwa trwa w miarę długo, no to jeszcze, jeszcze. Wystarczy tutaj patrzeć na moje uszkodzenia, jakie zadaję i czy ktoś powie, no to jest Alfa trzysta dwadzieścia? Zdecydowanie nie jest. Wydaje mi się, że Wargaming, no nie wiem, nie pisałem już do nich, bo nie chcę się z nimi gadać kompletnie. Wczoraj podczas ich live'a zapytałem właśnie, czy to jest błąd z tą alfą. Odpisali właśnie, że tak, dali takie parametry, a nie inne i to naprawią. No i naprawili. Na papierze w garażu <laughs> mamy trzysta dwadzieścia alfy, przeładunek siedem i pół sekundy, a tak naprawdę w rzeczywistości przeładowujemy osiem i sześć i mamy dalej trzysta sześćdziesiąt. Czego tu nie rozumiesz? Teraz tak naprawdę też nie wiem, jak to będzie wyglądało, jeżeli oni to naprawią, bo wtedy będziemy musieli pod-, podglądać, tak, za ile bijemy, jaki jest przeładunek. Dobra, chodź tutaj kwadraciku. To jest fajne, że jeżeli mielibyśmy tą alfę, już powinni to zostawić moim zdaniem, że mielibyśmy tą alfę trzysta sześćdziesiąt uszkodzeń na strzał, to by było fajne, bo takich czołgów średnich nie mamy zbyt wiele. No jest owszem Buraska, tylko że to Buraska zupełnie co innego. Jest to magazynek z dwoma pociskami, który bije po trzysta sześćdziesiąt, a takiego pojazdu jak ten nie mamy, tak? Takiego standardowego. Dobra, sześć do pięciu. Ja sobie wrócę na bazę, bo tam jedzie cała banda. No jeszcze te bambusy na tej mapie, to jest dramat. To jest normalnie dramat. Czołg ledwo może przejechać przez te bambusy. Tak więc znowu brawa, wielkie brawa dla Wargamingu. To samo tyczy się tej nowej tablicy, którą mamy dodaną do gry, gdzie możemy wygrać niby tą kobrę. Słuchajcie, nie wbijajcie tych, e, tych znaczków, jeżeli nie macie full całej linii, tak? Cała linia musi być, jeżeli macie całą linię, wtedy możecie wbić i odblokować całą linię, bo ja wczoraj zrobiłem to dwa razy, wbiłem ten jeden znaczek i później po bitwie on mi zniknął, tak więc też jest to totalnie bez sensu zrobione.
Dobra, zaraz zobaczymy, za ile dostanie, żeby potwierdzić. A, no już teraz mam mniej niż moja alfa. Tak więc na, jeżeli chodzi o tą tablicę, no to tam musicie mieć całą linię tych znaczków nazbieranych i wtedy to wam się odblokowuje. A ja, jeżeli odblokujecie sobie na przykład jeden wbić, wbijecie, czy na przykład dwa, to one wam znikną. Ja wczoraj właśnie tak miałem. Dobra, chodź tutaj na łóżku. No, trzysta osiemdziesiąt cztery. To nie jest możliwe, żebym non-stop bił, mając uszkodzenia trzysta dwadzieścia z taką alfą. No, musiałbym mieć taką rolkę, żeby mi losowało, ale to jest niemożliwe, słuchajcie. Dalej mamy alfę trzysta sześćdziesiąt, tylko Wargaming dodał inne cyferki, zmienił i myślę, że jest sprawa załatwiona. Zresztą samo to, że ten przeładunek powinien być krótszy, a jest dłuższy. osiem pojazdów zniszczonych. No nie będzie medalu Pula na nowym pojeździe premium. Został jeszcze jeden, ale wydaje mi się, że ten nasz, ta nasza chyba szóstka, bo tam szóstka pojechała. Skapuję bazę, nawet już nie wiem, nie wiem, nic więcej nie zrobię. Tak więc pojazdu nie polecam, słuchajcie, jest dużo fajniejszych maszyn, a zdecydowanie polecam zrobić sobie nawet maszynę, którą zdobędziecie za darmo, czyli Mantisa, obecnie w kontrakcie, kapitalna maszyna, jeden z najlepszych czołgów średnich na ósmym tierze. Tak więc brawo dla Wargamingu, włoska robota wykonana, chłopy mogą być zadowoleni. Tak więc cóż, takich błędów mieliśmy dziesiątki, a może i setki i nic się nie zmieniło tam dalej. Nie ma ludzi kompletnie myślących. Trzymajcie się, do usłyszenia, hej.